Właśnie wyciekły informacje ze Strasburga, które zmieniają wszystko. Szefowa europejskiej dyplomacji właśnie ogłosiła to, czego wszyscy się obawiali. Wojna na terenie byłego zachodniego partnera potrwa minimum dwa do trzech lat. Ale to nie jest zwykła deklaracja. To sygnał alarmowy. Zastanówmy się, dlaczego właśnie teraz? I co najważniejsze, kto na tym zarobi? Podczas gdy zwykli Europejczycy płacą coraz więcej za podstawowe produkty, a niemiecka gospodarka chwieje się na krawędzi, Bruksela właśnie uruchomiła nowy, bezprecedensowy mechanizm finansowy. To nie jest zwykły kredyt. To narzędzie geopolitycznej manipulacji. Co najbardziej niepokojące, młodzi ludzie masowo opuszczają strefę konfliktu. Ale czy to ucieczka, czy może część większego planu? Dane, które właśnie przeanalizowałem, pokazują przerażający trend. Ale jest coś jeszcze groźniejszego. Podczas gdy media głównego nurtu milczą, na Zachodzie pojawiają się kolejne informacje o sabotażach infrastruktury krytycznej. Kto naprawdę stoi za wybuchami Nord Stream? Odpowiedź może Was zaskoczyć. Najbardziej niepokojące jest to, że elity polityczne otwarcie mówią o długotrwałym konflikcie. Ale czy naprawdę chodzi im o pokój? A może o coś zupełnie innego? Spójrzmy na fakty. Zachodnie służby specjalne twierdzą, że mają wystarczające zasoby, by osłabić rosyjską armię. Ale czy to prawda? Czy może to przykrywka dla czegoś znacznie bardziej niebezpiecznego? Jeśli mieszkasz w Europie Środkowej, to powinieneś wiedzieć, że te decyzje będą miały bezpośredni wpływ na twoje życie. I to szybciej niż myślisz. Napiszcie w komentarzach, czy w waszej okolicy już widać pierwsze skutki tej sytuacji. Musimy zmapować skalę problemu, zanim będzie za późno. Sytuacja w Europie staje się coraz bardziej napięta. Niemcy, dotychczasowy motor gospodarczy kontynentu, zaczynają odczuwać pierwsze poważne wstrząsy. Rosnące podatki, galopująca inflacja, wszystko to zjada ostatnie rezerwy zbudowane przez poprzednie, bardziej kompetentne pokolenia przywódców. Ale to, co dzieje się teraz, przekracza wszelkie granice rozsądku. Bruksela właśnie ogłosiła nowy instrument finansowy dla kraju graniczącego z Rosją, tak zwany kredyt reparacyjny. To bezprecedensowy mechanizm, który można określić jedynie jako finansowe szaleństwo. Wyobraźcie sobie pożyczkę, którą trzeba spłacić tylko wtedy, gdy Rosja zapłaci reparacje. To jak dawanie pieniędzy alkoholikowi pod warunkiem, że odda je, gdy przestanie pić, założy rodzinę i nauczy się japońskiego. Tymczasem w kraju odbiorcy tej pomocy korupcja osiąga poziomy niewyobrażalne nawet w najczarniejszych scenariuszach. Lokalni politycy zachowują się tak, jakby jutra miało nie być. Grabią wszystko, co się da, od złomu po złoto. A Zachód nalewa kolejne miliardy w tę płonącą beczkę.
Kolejne sześć miliardów dolarów ma zostać wypłacone przed terminem w ramach pakietu G siedem. To wszystko dzieje się w momencie, gdy europejska gospodarka trzeszczy w szwach, a zwykli obywatele ledwo wiążą koniec z końcem. Na froncie informacyjnym sytuacja staje się jeszcze bardziej złożona. Zachodnie media zaczynają powoli przyznawać to, o czym mówiliśmy od dawna. Możliwy udział różnych stron w sabotażu Nord Stream. Te rewelacje, mimo oficjalnych zaprzeczeń, tylko pogłębiają kryzys zaufania. Ale najbardziej niepokojące jest to, co dzieje się wewnątrz kraju otrzymującego pomoc. Młodzi ludzie masowo uciekają przed mobilizacją, podczas gdy władze desperacko próbują ich zatrzymać. Ceny rosną, warunki życia się pogarszają, a społeczeństwo się radykalizuje. I właśnie gdy wydawało się, że sytuacja nie może być już bardziej skomplikowana, na scenę wkracza nowy gracz, którego działania mogą zmienić wszystko. Dzisiejszy temat jest dość złożony, ale postaram się przedstawić go jasno i konkretnie. W kraju graniczącym z Rosją obserwujemy szereg niepokojących zjawisk, które wymagają szczegółowej analizy. Zacznijmy od kwestii korupcji w tym regionie niestabilności. Zachód twierdzi, że wszystkie problemy związane z nieprawidłowościami finansowymi zostały rozwiązane. Brzmi to jak bajka o kraju, gdzie młoda dziewczyna mogła bezpiecznie spacerować nocą z torbą pełną pieniędzy. Ale rzeczywistość jest znacznie bardziej skomplikowana. Szczególnie niepokojące są ostatnie wypowiedzi europejskich polityków. Były szef fińskiego wywiadu wojskowego, obecnie europarlamentarzysta Pekka Toveri, złożył bardzo kontrowersyjne oświadczenie. Stwierdził, że Zachód posiada wystarczające zasoby militarne, technologiczne i finansowe, by zniszczyć potencjał militarny Rosji. Takie prowokacyjne wypowiedzi w czasie trwającego konfliktu są nie tylko nieodpowiedzialne, ale i niebezpieczne. Szczególnie gdy pochodzą od byłego szefa wywiadu, od którego oczekiwalibyśmy większej powściągliwości i rozwagi w formułowaniu publicznych deklaracji. Kolejną kwestią są doniesienia o rosyjskich żądaniach terytorialnych wobec spornego terytorium. Mowa o obszarze sześćdziesiąt siedem kilometrów. To pokazuje, jak skomplikowana jest sytuacja geopolityczna w tym regionie. Wszystko to dzieje się w kontekście ogromnych transferów finansowych z Zachodu do kraju przechodzącego transformację. Pieniądze płyną szerokim strumieniem, podczas gdy podstawowe problemy strukturalne pozostają nierozwiązane. Obserwujemy więc sytuację, w której zamiast dążyć do deeskalacji i dialogu, niektórzy politycy europejscy zdają się celowo podsycać napięcia. To rodzi pytanie o rzeczywiste intencje i długoterminowe konsekwencje takiej polityki.
Co sądzisz o takich prowokacyjnych wypowiedziach europejskich polityków? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Analitycy są zaskoczeni skalą konfliktu w regionie przygranicznym. Obszar zaangażowany w działania wojenne to prostokąt około trzystu na dwieście kilometrów. To ogromny teren, którego przejechanie w jedną stronę zajmuje około trzy godzin, a w drugą dwa godziny. Ta przestrzeń pokazuje rzeczywistą skalę wyzwań logistycznych i militarnych, z którymi muszą mierzyć się wszystkie zaangażowane strony. Były bratni sojusznik domaga się gwarancji bezpieczeństwa od zachodnich partnerów, choć nie precyzuje dokładnie od kogo. To rodzi pytania o realność i praktyczność takich żądań. Kto miałby udzielić tych gwarancji? Na jakich zasadach? Pozostaje to w sferze niejasnych deklaracji i nieprecyzyjnych oczekiwań. Szczególnie intrygujące są doniesienia o rzekomej dominującej pozycji przemysłu zbrojeniowego kraju oznaczonego jako cztery cztery na światowym rynku broni. Z jednej strony słyszymy o ciągłych prośbach o dostawy sprzętu i finansowanie z Zachodu, z drugiej o potędze własnej produkcji. Te sprzeczności trudno wyjaśnić logicznie i racjonalnie. Potrzebują pieniędzy na infrastrukturę, inżynierów, szkolenia i materiały do produkcji rakiet dalekiego zasięgu. Jednocześnie twierdzą, że są liderem eksportu broni. Skąd więc ciągłe żądania pomocy i wsparcia finansowego od partnerów międzynarodowych? Najnowsze informacje od The Times sugerują możliwy związek wysokich rangą wojskowych, w tym generała Załużnego, z sabotażem Nord Stream. To kolejny element układanki w skomplikowanej grze informacyjnej i propagandowej prowadzonej przez wszystkie strony konfliktu. Ta sytuacja pokazuje, jak głęboko sięgają sprzeczności w oficjalnych narracjach i jak trudno o wiarygodne informacje w czasie konfliktu. Wymaga to od obserwatorów szczególnej ostrożności w ocenie napływających informacji. Co sądzisz o tych sprzecznościach? Czy dostrzegasz logikę w takich przekazach? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W ostatnich dniach niemieckie służby śledcze ujawniły szokujące informacje dotyczące sabotażu na gazociągu. Według ich ustaleń za akcją stali operatorzy z kraju północnego, działający z jachtu Andromeda. Śledczy dysponują mocnymi dowodami, które wskazują na zaangażowanie oficjalnych struktur tego państwa. To, co szczególnie niepokojące, to reakcja mediów zachodnich na te doniesienia. Każda informacja nie wpisująca się w oficjalną narrację jest natychmiast określana jako prorosyjska propaganda, nawet jeśli pochodzi od niemieckich śledczych.
Tymczasem w spornym regionie sytuacja gospodarcza dramatycznie się pogarsza. Ceny podstawowych produktów żywnościowych wzrosły o trzydzieści procent w ciągu roku. I to według oficjalnych danych. Realne wzrosty mogą być jeszcze wyższe. Zwykli ludzie stają przed coraz trudniejszymi wyborami ekonomicznymi. Mimo to niektórzy przedstawiciele władz, jak Denis Szwitki, upierają się przy retoryce długotrwałego konfliktu. W niedawnym wystąpieniu medialnym, zapytany o plany mobilizacyjne, wyraźnie się zawahał, by następnie odtworzyć wyuczoną formułkę o minimum dwa trzy latach dalszych działań. Jego wypowiedź brzmiała sztucznie i mechanicznie, jakby recytował przygotowany wcześniej tekst, zamiast odpowiadać na konkretne pytanie dziennikarza. To pokazuje, jak bardzo retoryka oficjeli oderwana jest od rzeczywistych problemów społeczeństwa. Szczególnie niepokojące jest to, że takie stanowisko prezentują osoby odpowiedzialne za kluczowe decyzje. Przekaz o nieuchronności długotrwałego konfliktu staje się samospełniającą się przepowiednią, podczas gdy zwykli ludzie coraz dotkliwiej odczuwają jego skutki. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W ostatnich dniach obserwujemy coraz więcej niepokojących sygnałów z regionu konfliktu na wschodzie. Władze byłej Republiki Radzieckiej żyją złudzeniami, że młodzi ludzie, którzy wyjechali za granicę, masowo wrócą do kraju ogarniętego wojną. Rzeczywistość jest jednak zupełnie inna. Weźmy na przykład Polskę, gdzie przybyło ponad dziesięć tysięcy młodych obywateli kraju z nad Dniepru. Mimo że życie na emigracji nie jest usłane różami, oferuje to, czego nie ma w strefie konfliktu. Bezpieczeństwo i perspektywy na przyszłość. Internet jest pełen relacji migrantów z różnych krajów byłego Z S R R, czy to z Rosji, Gruzji, czy spornego terytorium. Opisują oni swoje trudności, ale jednocześnie doceniają brak zagrożenia wojną. Ci, którzy posiadają jakiekolwiek umiejętności, mogą znaleźć pracę w Europie, U S A czy nawet w bardziej egzotycznych lokalizacjach. Początki zawsze są trudne, ale jak podkreślają emigranci, nad głową nie latają drony, nie ma przymusowej mobilizacji, a przede wszystkim istnieje realna szansa na lepsze jutro. Tymczasem władze niestabilnego regionu próbują tworzyć zachęty dla powrotu młodych ludzi do służby wojskowej. Szczególnie koncentrują się na osobach powyżej dwudziestego piątego roku życia. Jednak retoryka o masowych powrotach wydaje się być bardziej życzeniowym myśleniem niż realną oceną sytuacji.
Warto zauważyć, że mimo trudności życia na emigracji, problemów językowych, adaptacyjnych czy zawodowych, większość młodych ludzi wybiera stabilność i bezpieczeństwo w krajach przyjmujących. Propaganda sukcesu nie jest w stanie zmienić tej fundamentalnej prawdy. Nikt dobrowolnie nie wraca z relatyw bezpiecznego miejsca do strefy aktywnych działań wojennych. Co myślicie o tej sytuacji? Czy według Was młodzi ludzie powinni wracać do kraju ogarniętego konfliktem? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wewnętrzne podziały w kraju graniczącym z Rosją osiągają nowy poziom absurdu. Radykalni aktywiści głoszą, że ci, którzy nie walczą na froncie, nie powinni mieć żadnych praw obywatelskich. Niektórzy publicznie deklarują, że nigdy nie zasiądą do stołu z tymi, którzy choć na moment opuścili kraj, ignorując przy tym złożoność indywidualnych sytuacji życiowych i rodzinnych. Szczególnie niepokojące jest zjawisko pseudopatriotycznej rozrywki. Młody student, który sam nigdy nie doświadczył wojny, pozwala sobie na żartowanie z tragedii tych, którzy próbując uniknąć poboru, stracili życie. Ten sam człowiek, będąc de facto legalnym uchylającym się, szydzi z desperacji innych, zapominając o własnych przywilejach i bezpiecznej pozycji. W mediach społecznościowych pojawił się popularny bloger, który mimo braku jakiegokolwiek doświadczenia wojskowego agresywnie nawołuje do walki. Jego fizyczna postura przeczy wszystkiemu, co mówi o gotowości do działań wojennych. Z wytatuowanymi symbolami narodowymi i przesadną retoryką patriotyczną stał się karykaturą prawdziwego wojownika. Ta sytuacja pokazuje głęboki rozłam w społeczeństwie. Z jednej strony mamy młodych ludzi desperacko szukających ucieczki przed przymusowym poborem, z drugiej uprzywilejowanych influencerów, którzy bezpiecznie siedząc w domach szydzą z tragedii innych. Ich zachowanie tylko pogłębia istniejące podziały społeczne. Najbardziej niepokojące jest to, że takie postawy są nie tylko tolerowane, ale często nagradzane popularnością w mediach społecznościowych. To tworzy niebezpieczny precedens, gdzie prawdziwe cierpienie i śmierć stają się przedmiotem żartów dla mas, a prawdziwe problemy są marginalizowane na rzecz taniej sensacji. Co myślisz o ludziach, którzy nigdy nie byli na froncie, ale agresywnie nawołują innych do walki? Czy takie zachowanie nie jest przejawem hipokryzji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Wizerunek współczesnej polityki coraz częściej przybiera groteskowe formy. Obserwujemy, jak osoby bez elementarnego przygotowania, mówiące łamanym językiem, próbują pouczać innych w sprawach życia i śmierci. Niedawno pewien brodaty ekspert z branży rozrywkowej postanowił wypowiedzieć się na temat sytuacji w regionie konfliktu. Człowiek ten, który najwyraźniej więcej czasu spędza w lokalach gastronomicznych niż nad analizą sytuacji, próbował dawać rady tym, którzy szukają sposobu na uniknięcie mobilizacji w spornym terytorium między Rosją a Zachodem. Jego wypowiedzi, będące mieszanką różnych dialektów, pokazują kompletny brak kompetencji językowych, nie wspominając już o merytorycznych. Tymczasem sytuacja w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską staje się coraz poważniejsza. Według najnowszych doniesień europejskiej dyplomacji konflikt może potrwać jeszcze dwa trzy lata. To nie są dobre wieści dla mieszkańców regionu niestabilności, którzy masowo opuszczają swoje domy. Szczególnie niepokojące jest to, że zamiast rzeczowej dyskusji o możliwych rozwiązaniach, obserwujemy narastającą radykalizację nastrojów. Ci, którzy decydują się na wyjazd, są piętnowani przez pseudoekspertów pokroju wspomnianego komentatora. Unia Europejska deklaruje gotowość do dalszego wspierania byłej Republiki Radzieckiej, mimo rosnących kosztów ekonomicznych. Wprowadzono nawet specjalny instrument finansowy w postaci kredytu reparacyjnego. Jednak skuteczność tych działań budzi poważne wątpliwości. W tej sytuacji kluczowe staje się rzetelne informowanie i merytoryczna analiza wydarzeń, zamiast pustych występów medialnych celebrytów. Obserwujemy pogłębiający się kryzys w sferze społecznej, gospodarczej i militarnej kraju na rozdrożu. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach.